Siemanko, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi i kolejna handlarska historia, o którą ja się otarłem. Nie brałem tutaj jakiegoś takiego czynnego udziału, natomiast otarłem się o zakup pewnego samochodu. E, samochodu, który ktoś inny kupił i niestety ten samochód według mnie może być taką zdrowotną pułapką dla nowego nabywcy, dla osoby, która właśnie teraz będzie jeździła tym samochodem. Jeszcze gorzej, jeżeli ta osoba będzie jeździć powiedzmy z dziećmi lub też z osobami starszymi, bo wtedy no to te skutki zdrowotne mogą być jeszcze bardziej opłakane niestety. Ja co prawda nie jestem lekarzem, ale, ale posłuchajcie. Cała sytuacja dotyczy samochodu, którym był Volkswagen Polo. Volkswagen Polo, tak zwane oczko, powiedzmy, że rocznik tam dwa tysiące drugi, trzeci, nie pamiętam nawet jaki to był rocznik. I tak gdzieś w ubiegłym tygodniu dostałem taką informację telefoniczną. Dzwoni do mnie po prostu klient. Klient, który chciał sprzedać swój samochód i pan tutaj gdzieś z niedalekiej okolicy. Fakt, że podszedł do tematu dość rzetelnie w stosunku do mnie. W stosunku do mnie i do kilku innych osób, ponieważ ten pan mnie powiadomił, że ofertę odkupu tego samochodu, czy też bardziej odsprzedaży, no to złożył kilku jeszcze innym osobom i nie ukrywa, że liczy na najwyższą cenę. Na najwyższą proponowaną cenę. Ja mam taką zasadę, że w licytacjach nie uczestniczę. Gdybym chciał kupować coś na licytacjach, no to kupowałbym to na portalach do tego typu przeznaczonych. Także odpuściłem sobie gdzieś tam w głowie mentalnie od razu, już na hasło, że czeka ten pan po prostu na najwyższą ofertę, co może jest jakoś takie logiczne dla niego, bo wiadomo, im więcej pieniędzy, tym lepiej, tak? Natomiast z informacji, które otrzymałem o tym samochodzie, oprócz rocznika, no to to był jeden cztery T D I. Samochód miał jakiś problem z odpalaniem na ciepłym silniku. Podobno według właściciela oczywiście no to miała być to jakaś tam błahostka, natomiast takie odpalanie ciężkie na ciepłym silniku, no to może być już też, no może nie wróżyć dobrze tej właśnie jednostce napędowej, temu konkretnemu silnikowi. No ale to już pomińmy, bo ja tego nie widziałem na żywo, także ciężko mi się tutaj jakoś wypowiedzieć. I teraz tak, no pan mówi, że samochód ma jakieś rdzawki, jest po jakimś dłuższym postoju, podeśle mi zdjęcia i mówi, że nie ukrywa, że w najgorszym stanie jest wnętrze właśnie tego pojazdu, czyli ten cały środek. No i okej. Ja oczywiście po otrzymaniu tej informacji, no dobra, no to pan podeśle te zdjęcia jak najbardziej, natomiast ja już wewnętrznie sobie zakodowałem, że w licytacjach nie uczestniczę i odpuszczam temat. Ale po otrzymaniu zdjęć es em esem obejrzałem je sobie i po prostu, no tak może nie, że złapałem się za głowę, bo ja wiem, że niektóre rzeczy są do zrobienia. Generalnie większość rzeczy jest do zrobienia, do ogarnięcia, natomiast nie zawsze jest to opłacalne finansowo i nie zawsze jest to, zresztą co ja tu mam dużo mówić. Słuchajcie, obejrzcie sobie zdjęcia. Najpierw ze trzy fotki, e, które wrzucone były już do ogłoszenia tego samochodu. Zdjęcia samego środka. I nie chodzi mi tutaj na przykład o stan e, gąbki, o stan tapicerki, tylko po prostu zwróćcie sobie uwagę na całokształt tego wszystkiego, na cały środek. Czyli zdjęcie numer jeden, zdjęcie numer dwa, I jakieś zdjęcie numer trzy. Całe szczęście udało mi się zrobić jakieś screeny tego wszystkiego, bo e, oczywiście my się tutaj gdzieś poniekąd znamy, także no, informacja o tym, że ktoś chce sprzedać taki właśnie samochód na jakichś takich naszych tutaj lokalnych środkach komunikacji, tak to nazwijmy, no od razu się rozprzestrzeniła i po prostu nikt tego samochodu za bardzo nie chciał, bo to było generalnie temat ciężki, bo mógł on wyglądać tak jak teraz, jak wy go widzieliście, natomiast to, co my zobaczyliśmy na zdjęciach, które przesłał nam właściciel dosłownie trzy godziny przed tym, trzy czy cztery godziny jakoś tak, zanim wystawił ten samochód, no, na O L X-a. My go widzieliśmy w stanie właśnie takim. Zdjęcie numer jeden, zdjęcie numer dwa i zdjęcie numer trzy. To jest taki trochę rarytas, bo to jest tylnia kanapa. I teraz dokładnie widzicie ten samochód w takim stanie, jak widzieliśmy go my. No i wiadomo, no generalnie tak, większość rzeczy jest do zrobienia. Nawet ogarnięcie tak zapleśniałego samochodu paradoksalnie jest do zrobienia, bo ja się czasami spotykam właśnie, że gdzieś jeżeli załóżmy w samochodzie, który jest jeżdżony zimą, mamy dywaniki, dywaniki są powiedzmy gumowe, nikt ich nie wyciągał, tam gdzieś pod tymi dywanikami zostało trochę wody, ona wiadomo nie miała gdzie tam sobie ujść i tam się pojawiają gdzieś jakieś takie pojedyncze, takie kropki, takie ogniska i to jest wszystko do zrobienia, można to wyprać, można to parą utłuc skubaństwo. Można zrobić przede wszystkim ozonowanie samochodu i tutaj też dałoby pewnie radę to w pewien sposób usunąć jakoś. Natomiast z tego, co ja widziałem i tak już z doświadczenia takiego trochę detailingowego, no to ten samochód był zaatakowany wszędzie. Czyli wszystkie takie miejsca, nie tylko jak fotele, jak tapicerka, która jest rzeczą wymienną, czyli można byłoby sobie powiedzmy kupić e, typowo drugie fotele, drugą kanapę, całą kompletną tapicerkę i to powymieniać. Natomiast wszystkie rzeczy typu słupki, plastiki, ta pleśń wszędzie powłaziła i to jest niemalże pewne, bo przy takim rozprzestrzenieniu tej właśnie pleśni, no to ona będzie wszędzie w tym samochodzie, ona będzie wszędzie, e, gdzieś w kratkach nawiewu, e, w tego typu rzeczach i usunięcie tego wszystkiego będzie bardzo trudne. Można byłoby to zrobić nawet nie wymieniając tej tapicerki, czyli po prostu piorąc to wszystko parowo, e, wyciągając te elementy, każdy z nich powiedzmy, nie wiem, tutaj jakieś słupki, oczyszczając to i później ozonując ten samochód raz, dwa czy tam trzy razy po prostu do oporu, można byłoby tak zrobić. I to może nawet miałoby jakąś tam rację bytu, bo podejrzewam, że nie takie samochody ludzie ogarniali i wszystko było później ok. Natomiast właściciel zdecydował się na najprostszą metodę, czyli podejrzewam, że mokrą szmatę, czy, czy, czy nawet suchą, nie wiem jak on to robił, nawet nie chcę chyba nawet wiedzieć. I po prostu ta pleśń, to wszystko zostało starte, nie wiem, spsikane może jakąś tam pianką do tapicerki, tak powierzchownie, ale to wszystko.
Pleśń to też są grzyby, tak? I te zarodniki, to wszystko gdzieś tam siedzi w tym samochodzie. To gdzieś tam siedzi. Samochód nadal prawdopodobnie jest zawilgocony i ktoś teraz wsiądzie, będzie sobie jeździł właśnie takim samochodem, otwierał sobie drzwi, zamykał, także to może nie wyjdzie tak od razu, ale na pewno wyjdzie po czasie. I tutaj nie chodzi o sam taki aspekt wizualny, ale bardziej o to, co może być zafundowane, jeżeli macie, nie wiem, małe dziecko, chcecie fotelik zapiąć gdzieś tam z tyłu, widzicie, widzieliście sami po prostu, w jakim stanie była ta kanapa, czyli w stanie takim dość agonalnym. I teraz wyobraźcie sobie, że tam wstawiacie fotelik z jakimś noworodkiem, czy, czy, czy małym po prostu dzieciaczkiem, zapinacie i ten dzieciak to wszystko wdycha. To jak wiadomo się unosi, wystarczy nawet tutaj, o, pach, uderzyłem w fotel i gdzieś jakiś taki lekki kurz, który tutaj wiadomo jest w tym samochodzie, to się też unosi. I tak samo będzie w przypadku właśnie tych grzybów, także to jest sumienie każdego sprzedającego samochód i tutaj mogła być też opcja, że nawet jakiś handlarz kupi teraz ten samochód w stanie takim, jak widzieliście na tych pierwszych zdjęciach, na tym pierwszym setupie zdjęć, czyli tych z ogłoszenia, i po prostu nawet nieświadomie no, odsprzeda to dalej i pójdzie po prostu na handlarza, tak? Natomiast druga opcja, że kupi to właśnie jakaś osoba prywatna, która może się nabawić poważnych jakichś problemów zdrowotnych. Nie musi, ale może. Także to już tak bardziej ku przestrodze, żeby pewne rzeczy sprawdzać, gdzieś tam zajrzeć, nawet w jakieś takie mniejsze zakamarki, gdzieś pod fotel, zobaczyć po prostu, czy w takim samochodzie tej pleśni nie ma w jakiejś takiej dużej ilości i czy nie będziemy się truć, e, truć, truć jadąc własnym samochodem. Także tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, do następnego i sorry, że tak dzisiaj chaotycznie, no ale niestety temat taki trochę wzbudzający zdenerwowanie i to nie od takiej handlarskiej strony, tylko właśnie od takiej bardziej detailingowej, gdzie mam jakieś pojęcie, jak to wszystko wygląda i jak niebezpieczne może to być dla zdrowia, zwłaszcza teraz, jeżeli ktoś ma jakieś osłabione drogi oddechowe, czy też, jak mówię, dziecko, osoba starsza. No ale jak widać, prywatni sprzedający również nie są tacy super, tacy fair, jak to się zwykle mawia. Także dzięki za oglądanie, do następnego, hej!